Rok 2010 zmienił wszystko, co świat wiedział o rosyjskim lotnictwie wojskowym. Zachodni eksperci przez lata twierdzili, że Rosja nigdy nie dogoni Amerykanów w dziedzinie myśliwców piątej generacji, że ich przemysł lotniczy jest zbyt przestarzały, a gospodarka zbyt słaba, by stworzyć coś, co mogłoby konkurować z legendarnym F-22 Raptor. A potem na pasie startowym lotniska w Komsomolsku nad Amurem pojawił się samolot, który sprawił, że w Pentagonie zapaliły się wszystkie czerwone lampki alarmowe. Zachód śmiał się, nazywając go tanią kopią amerykańskiego myśliwca, rosyjską podróbką stworzoną z ukradzionych planów. Ale czy rzeczywiście mieli rację? Czy może popełnili błąd, który może ich drogo kosztować w przyszłej wojnie powietrznej? Historia tego niezwykłego myśliwca zaczyna się jednak znacznie wcześniej, bo już w latach 80. XX wieku, kiedy amerykańskie siły powietrzne rozpoczęły program ATF, który miał dać im absolutną dominację w powietrzu na kolejne dekady. Sowiecki wywiad szybko dowiedział się o tym projekcie i radzieckie dowództwo zdało sobie sprawę, że musi odpowiedzieć własnym programem, jeśli nie chce stracić równowagi sił w globalnej rywalizacji supermocarstw. Problem polegał na tym, że Związek Radziecki miał zupełnie inne podejście do projektowania samolotów bojowych niż Amerykanie, którzy postawili wszystko na technologię stealth, czyli zdolność do unikania wykrycia przez radary przeciwnika. Rosyjscy inżynierowie uważali, że sama niewidzialność to za mało i że samolot musi przede wszystkim być szybki, zwrotny i zdolny do wygrywania walk powietrznych dzięki swojej manewrowości, a dopiero potem można myśleć o zmniejszeniu jego sygnatury radarowej.
To fundamentalna różnica w filozofii projektowania doprowadziła do powstania programu MFI, czyli Mnogofunkcjonalnej Frontowej Istrebitiel, co można przetłumaczyć jako wielozadaniowy myśliwiec frontowy. Biuro konstrukcyjne Mikojan rozpoczęło pracę nad projektem, który miał połączyć niesamowitą zwrotność z pewnymi elementami technologii obniżającej wykrywalność radarową. Ale los sprawił, że ten ambitny program nigdy nie został zrealizowany tak, jak planowano. W 1991 roku Związek Radziecki rozpadł się, a wraz z nim runął cały system finansowania przemysłu zbrojeniowego, który przez dekady pochłaniał ogromną część budżetu państwa. Rosja lat 90. była krajem pogrążonym w chaosie gospodarczym, gdzie naukowcy i inżynierowie pracowali bez wypłat przez wiele miesięcy, a najzdolniejsi specjaliści masowo emigrowali na zachód w poszukiwaniu lepszego życia i możliwości wykorzystania swoich umiejętności. W tych trudnych warunkach biuro Mikojana kontynuowało pracę nad swoim projektem i w 1994 roku światu pokazano MiG 1.44, prototyp myśliwca piątej generacji, który miał być rosyjską odpowiedzią na amerykańskiego F-22.
Samolot wyglądał imponująco ze swoimi podwójnymi statecznikami pionowymi i charakterystycznym kształtem kadłuba, ale każdy ekspert widział, że to maszyna niedokończona, pełna kompromisów wymuszonych brakiem funduszy i przestarzałą technologią. MiG 1.44 wykonał zaledwie kilka lotów testowych i nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej, stając się symbolem upadku rosyjskiego przemysłu lotniczego, obiektem żartów zachodnich analityków, którzy twierdzili, że Rosja już nigdy nie podniesie się z kolan.
Ale w tym samym czasie, gdy Mikojan zmagał się z problemami finansowymi i technicznymi, inne rosyjskie biuro konstrukcyjne pracowało w ciszy nad czymś, co miało zmienić oblicze rosyjskiego lotnictwa wojskowego. Biuro Suchoja, producent legendarnych myśliwców z rodziny Flanker, zdecydowało się na desperacki krok i zaczęło finansować z własnych środków budowę demonstratora technologii, który miał udowodnić, że rosyjscy inżynierowie wciąż potrafią tworzyć rewolucyjne konstrukcje lotnicze. Tak powstał S-37 Berkut, samolot o skrzydłach odwróconego skoku, który wyglądał jak maszyna przeniesiona z filmów science fiction. Ten niezwykły myśliwiec eksperymentalny nie był przeznaczony do produkcji seryjnej, ale miał pokazać rosyjskiemu rządowi i całemu światu, że biuro Suchoja jest zdolne do innowacji na najwyższym poziomie i że warto w nie inwestować. Strategia okazała się skuteczna, bo kiedy na początku lat 2000 rosyjski rząd zdecydował się uruchomić nowy program myśliwca piątej generacji pod kryptonimem PAK FA, to właśnie Suchoj został wybrany jako główny wykonawca bez żadnego konkursu. Decyzja ta wywołała kontrowersje, ale argumenty przemawiały same za siebie, bo biuro Mikojana było pogrążone w kryzysie finansowym i organizacyjnym, podczas gdy Suchoj nie tylko przetrwał trudne lata 90., ale nawet zdołał rozwinąć i sprzedać za granicę ulepszone wersje swoich myśliwców Su-27 i Su-30. Teraz ci sami inżynierowie, którzy stworzyli Berkuta, mieli zaprojektować samolot, który miał przywrócić Rosji status supermocarstwa lotniczego i pokazać Amerykanom, że era ich bezwzględnej dominacji w powietrzu dobiega końca.
29 stycznia 2010 roku na lotnisku imienia Gagarina w Komsomolsku nad Amurem panowało niezwykłe napięcie, bo po latach tajnych prac nadszedł moment, na który czekali wszyscy rosyjscy inżynierowie lotniczy. Na płycie postojowej stał samolot oznaczony jako T-50, maszyna pokryta specjalną farbą pochłaniającą promieniowanie radarowe o kształtach tak futurystycznych, że trudno było uwierzyć, iż została zaprojektowana w kraju, który jeszcze dekadę wcześniej nie był w stanie wypłacać pensji swoim naukowcom.
Pilot doświadczalny Siergiej Bogdan wsiadł do kokpitu i po wykonaniu wszystkich procedur przedstartowych wyprowadził samolot na pas, dodał gazu i wzniósł się w mroźne syberyjskie niebo, inaugurując nowy rozdział w historii rosyjskiego lotnictwa wojskowego. Ten pierwszy lot trwał zaledwie 47 minut, ale wywołał prawdziwą burzę medialną na całym świecie i natychmiast zaczęły pojawiać się analizy, spekulacje oraz przede wszystkim drwiny ze strony zachodnich ekspertów i komentatorów. Amerykańskie media niemal jednogłośnie ogłosiły, że T-50 to po prostu tania kopia F-22 Raptor, że Rosjanie ukradli amerykańskie plany i próbują zbudować własną wersję najlepszego myśliwca świata, nie mając do tego odpowiedniej technologii ani doświadczenia. Komentatorzy w telewizji śmiali się, pokazując zdjęcia obu samolotów obok siebie i wskazując na podobieństwa w ogólnym kształcie kadłuba, układzie skrzydeł i podwójnych statecznikach pionowych, twierdząc, że to dowód na rosyjskie szpiegostwo przemysłowe.
Ale ci, którzy naprawdę znali się na projektowaniu samolotów bojowych, widzieli coś zupełnie innego i zdawali sobie sprawę, że powierzchowne podobieństwo do F-22 ukrywa konstrukcję opartą na fundamentalnie odmiennej filozofii i rozwiązaniach technicznych. Prawda była taka, że T-50 znacznie bardziej przypominał inny amerykański samolot, mianowicie YF-23 Black Widow, prototyp, który przegrał z Raptorem w konkursie na myśliwiec ATF i nigdy nie wszedł do produkcji seryjnej, pomimo swoich rewolucyjnych rozwiązań. To właśnie od tej odrzuconej przez Amerykanów konstrukcji rosyjscy inżynierowie zaczerpnęli niektóre z najbardziej innowacyjnych elementów swojego projektu, co było ironią losu, bo oznaczało, że Rosjanie budowali samolot w oparciu o koncepcję, którą sami Amerykanie uznali za zbyt ryzykowną. Najbardziej charakterystyczną cechą T-50 był układ napędowy z dwoma silnikami umieszczonymi w osobnych gondolach, oddzielonych szerokim tunelem przechodzącym przez środek kadłuba. To rozwiązanie, typowe dla rodziny myśliwców Flanker, było całkowicie odmienne od zwartego układu zastosowanego w F-22 i miało swoje konkretne zalety. Tunel między gondolami silnikowymi generował dodatkową siłę nośną przy dużych kątach natarcia, poprawiał stabilność samolotu podczas gwałtownych manewrów i pozwalał na zastosowanie większej wewnętrznej komory uzbrojenia niż w przypadku konstrukcji amerykańskiej. Stateczniki pionowe T-50 były nachylone na zewnątrz pod znacznym kątem, co jest standardowym wymogiem dla samolotu o obniżonej wykrywalności radarowej, ale rosyjscy konstruktorzy poszli o krok dalej i zaprojektowali je tak, by całe stateczniki mogły poruszać się jako powierzchnie sterowe.
Takie rozwiązanie zastosowano właśnie w YF-23 i pozwalało ono na znacznie lepszą kontrolę samolotu przy dużych prędkościach oraz w sytuacjach ekstremalnych, gdy tradycyjne stery okazywały się niewystarczające.
Dodatkowo T-50 posiadał ruchome klapy w nasadach skrzydeł, tak zwane napływy korzeniowe, które działały podobnie do przednich płatów sterowych spotykanych w myśliwcach takich jak Eurofighter Typhoon czy Rafale, ale były znacznie lepiej zintegrowane z profilem samolotu pod względem zmniejszenia odbicia radarowego. Absolutnym triumfem rosyjskiej myśli inżynierskiej był jednak system trójwymiarowego sterowania wektorem ciągu, który pozwalał na odchylanie strumienia gazów wylotowych nie tylko w górę i w dół, ale również na boki. Amerykański F-22 posiadał jedynie dwuwymiarowe sterowanie wektorem ciągu, działające wyłącznie w płaszczyźnie pionowej, co dawało T-50 teoretyczną przewagę w walkach manewrowych na bliskim dystansie. Rosyjscy piloci demonstrowali możliwości tego systemu na kolejnych pokazach lotniczych, wykonując figury akrobatyczne, które wydawały się przeczyć prawom fizyki, takie jak słynna kobra Pugaczowa, czy jeszcze bardziej ekstremalne manewry, podczas których samolot niemal zatrzymywał się w powietrzu i obracał wokół własnej osi jak gigantyczna metalowa baletnica. Zachodni analitycy odpowiadali na te pokazy wzruszeniem ramion, twierdząc, że tego typu ewolucje nie mają żadnego znaczenia we współczesnej wojnie powietrznej, gdzie starcia rozstrzygają się na dystansie dziesiątek kilometrów za pomocą pocisków kierowanych, a nie w bliskich pojedynkach, jak za czasów I wojny światowej. Twierdzili, że Rosjanie budują samolot do wojny, która nigdy nie nadejdzie, poświęcając właściwości stealth na rzecz manewrowości, która w erze nowoczesnych radarów i pocisków o zasięgu ponad 100 kilometrów jest kompletnie bezużyteczna. Ale rosyjscy projektanci mieli swoje powody, by podążać tą drogą i wynikały one z ich własnych doświadczeń wojennych oraz analizy rzeczywistych konfliktów zbrojnych ostatnich dekad. Wiedzieli, że technologia stealth nie jest absolutna i że każdy samolot można w końcu wykryć, jeśli przeciwnik ma odpowiednio czuły sprzęt lub szczęście. A wtedy zdolność do przetrwania w walce powietrznej zależy od tego, jak dobrze twój samolot manewruje i jak szybko możesz strzelić do wroga, zanim on strzeli do ciebie. Jednak za imponującymi pokazami lotniczymi i futurystycznym wyglądem T-50 kryła się poważna słabość, która przez lata była największym sekretem rosyjskiego przemysłu lotniczego i przedmiotem nieustannych spekulacji wśród zachodnich analityków. Problem dotyczył serca każdego samolotu bojowego, czyli silników, i był na tyle poważny, że mógł przekreślić całą ideę rosyjskiego myśliwca piątej generacji jako maszyny zdolnej do rywalizacji z amerykańskimi konstrukcjami. Rosyjscy inżynierowie popełnili bowiem błąd, który wielokrotnie w historii radzieckiego i rosyjskiego lotnictwa prowadził do porażki ambitnych projektów. Mianowicie rozpoczęli budowę samolotu, zanim stworzyli dla niego odpowiednie jednostki napędowe.
T-50 od samego początku latał z silnikami oznaczonymi jako AL-41F1, które były zmodyfikowaną wersją jednostek napędowych stosowanych w myśliwcu Su-35 Flanker E. To były doskonałe silniki jak na standardy czwartej generacji, wyposażone w system trójwymiarowego sterowania wektorem ciągu i generujące imponujący ciąg, ale brakowało im kluczowej cechy, która definiowała myśliwce piątej generacji na całym świecie. Chodzi o zdolność do tak zwanego super cruise, czyli utrzymywania prędkości naddźwiękowej bez użycia dopalacza, co pozwala na znacznie oszczędniejsze gospodarowanie paliwem i wielokrotnie zwiększa zasięg operacyjny samolotu podczas misji bojowych. Amerykański F-22 Raptor został zaprojektowany od podstaw wokół silników Pratt & Whitney F-119, które pozwalały mu na utrzymywanie prędkości powyżej 1 Macha bez włączania energochłonnego dopalacza, co dawało mu ogromną przewagę taktyczną nad wszystkimi potencjalnymi przeciwnikami. Rosyjski T-50 z silnikami AL-41 mógł teoretycznie osiągnąć podobne parametry, ale tylko w bardzo lekkiej konfiguracji, bez pełnego uzbrojenia i z minimalnym zapasem paliwa, co czyniło tę zdolność praktycznie bezużyteczną w rzeczywistych warunkach bojowych. To był brudny sekret rosyjskiego programu, o którym rosyjskie media wolały nie wspominać, jednocześnie wychwalając niezrównane możliwości nowego myśliwca. Prawdziwe silniki dla T-50, oznaczone kryptonimem Izdielije 30, istniały głównie na papierze i w laboratoriach badawczych, a ich rozwój ciągnął się latami, bez widocznych postępów. Te nowe jednostki napędowe, oficjalnie nazywane AL-51, miały oferować nie tylko zdolność do supercruise przy prędkości około 1,5 Macha, ale również specjalne dysze wylotowe z ząbkowanymi krawędziami, podobne do tych stosowanych w amerykańskim silniku F-135 napędzającym F-35 Lightning. Takie dysze znacząco zmniejszają sygnaturę termiczną i radarową tylnej części samolotu, eliminując jeden z największych problemów T-50, którym były wyraźnie widoczne na zdjęciach satelitarnych i termowizyjnych gorące elementy tytanowe wokół wylotów silników. Opóźnienia w programie silnikowym miały katastrofalne konsekwencje dla międzynarodowej współpracy przy projekcie T-50, a konkretnie dla partnerstwa z Indiami, które przez lata było głównym źródłem finansowania całego przedsięwzięcia. Indie przystąpiły do programu w 2007 roku z wielkimi nadziejami i jeszcze większymi pieniędzmi, planując zakup ponad 200 własnych egzemplarzy w wersji dwumiejscowej, oznaczonej jako FGFA, czyli Fifth Generation Fighter Aircraft.
Indyjscy wojskowi marzyli o tym, że ich siły powietrzne, jako jedne z pierwszych na świecie, poza Stanami Zjednoczonymi i Rosją, będą dysponować myśliwcem piątej generacji, co miało zmienić układ sił w regionie i dać im przewagę nad odwiecznym rywalem, czyli Pakistanem.
Jednak rok za rokiem indyjscy partnerzy obserwowali, jak rosyjski program pogrąża się w coraz większych problemach technicznych i organizacyjnych, jak kolejne terminy są przekraczane, a obiecane parametry samolotu pozostają nieosiągnięte. Indyjscy inżynierowie, którzy mieli uczestniczyć w pracach rozwojowych, skarżyli się, że Rosjanie nie dzielą się z nimi kluczowymi technologiami i traktują ich bardziej jak źródło finansowania niż jak równoprawnych partnerów. Szczególne oburzenie wywołały doniesienia o problemach z silnikami oraz o tym, że rzeczywiste właściwości stealth T-50 są znacznie gorsze niż pierwotnie obiecywano, co stawiało pod znakiem zapytania sensowność całej inwestycji. W 2018 roku nastąpił ostateczny rozłam i Indie oficjalnie wycofały się z programu FGFA, ogłaszając, że samolot w obecnej formie nie spełnia ich wymagań operacyjnych i że wolą zainwestować te pieniądze w rozwój własnego myśliwca piątej generacji o nazwie AMKA. To był potężny cios dla rosyjskiego przemysłu lotniczego, nie tylko finansowy, ale przede wszystkim wizerunkowy, bo pokazał całemu światu, że nawet tradycyjni sojusznicy Moskwy tracą wiarę w zdolność Rosji do realizacji tak zaawansowanych projektów technologicznych. Konsekwencje wycofania się Indii były natychmiastowe i brutalne dla całego programu Su 57, bo tak oficjalnie zaczęto nazywać T-50 po jego przyjęciu do uzbrojenia rosyjskich sił powietrznych.
Pierwotne plany zakładały produkcję co najmniej 200 egzemplarzy tego myśliwca do roku 2020, co miało zapewnić pełne przezbrojenie rosyjskiego lotnictwa taktycznego i zastąpienie starzejących się maszyn z rodziny Su-27. Bez indyjskich pieniędzy te ambitne plany trzeba było drastycznie zredukować. Najpierw do 150 maszyn, potem do 76, a w pewnym momencie mówiło się nawet o zamówieniu zaledwie jednej eskadry liczącej 12 samolotów.
Kwestia rzeczywistych właściwości stealth Su 57 stała się przedmiotem zaciekłych debat w środowisku ekspertów wojskowych i entuzjastów lotnictwa na całym świecie, a opinie wahały się od skrajnego sceptycyzmu do ostrożnego uznania dla rosyjskich osiągnięć. Zachodni komentatorzy od lat powtarzali, że rosyjski myśliwiec ma właściwości maskujące porównywalne do cegły, że jego kształty aerodynamiczne zdradzają całkowity brak zrozumienia zasad technologii stealth i że każdy nowoczesny radar wykryje go z odległości setek kilometrów. Z drugiej strony rosyjska propaganda twierdziła, że Su 57 jest praktycznie niewidzialny dla zachodnich systemów obrony powietrznej i że stanowi rewolucję w dziedzinie lotnictwa wojskowego. Ale prawda, jak zwykle, leżała gdzieś pośrodku między tymi skrajnymi stanowiskami. Przełom w dyskusji nastąpił, gdy do internetu wyciekł rosyjski dokument patentowy opisujący założenia projektowe samolotu T-50 w zakresie minimalizacji sygnatury radarowej. Według tego dokumentu projektanci zakładali osiągnięcie skutecznej powierzchni odbicia radarowego w przedziale od 0,1 do 1 metra kwadratowego, co było wartością znacznie wyższą niż deklarowane parametry amerykańskich odpowiedników.
Dla porównania F-22 Raptor ma według różnych źródeł skuteczną powierzchnię odbicia radarowego rzędu 0,00001 m2, czyli wielkości metalowej kulki o średnicy kilkunastu milimetrów. Natomiast F-35 Lightning osiąga wartość około 0,00005 m2. Te liczby sugerowały, że Su 57 jest od 1000 do 10 tysięcy razy bardziej widoczny na radarze niż jego amerykańscy konkurenci, co wydawało się potwierdzać najgorsze obawy krytyków rosyjskiego programu. Jednak specjaliści z portalu Aircraft 101 przeprowadzili własną niezależną analizę, wykorzystując zaawansowane modele matematyczne symulujące rozpraszanie fal radarowych przez trójwymiarowe modele współczesnych myśliwców. Ich wyniki pokazały bardziej złożony obraz sytuacji i ujawniły, że porównywanie samolotów na podstawie pojedynczej liczby opisującej skuteczną powierzchnię odbicia radarowego jest dużym uproszczeniem, które nie oddaje rzeczywistych możliwości tych maszyn. Analiza wykazała, że Su 57 rzeczywiście ma medianę skutecznej powierzchni odbicia radarowego w przednim sektorze 120 stopni, wynoszącą około 0,48 m2, co było zgodne z wyciekłym rosyjskim patentem. F-35 w tej samej analizie osiągnął wartość około 0,06 m2, czyli był około ośmiokrotnie mniej widoczny od rosyjskiego konkurenta. Ale te wyniki nie uwzględniały wpływu specjalnych materiałów pochłaniających promieniowanie radarowe, którymi pokrywane są współczesne samoloty stealth i które mogą zmniejszyć sygnaturę radarową nawet o 90% w zależności od jakości i grubości powłoki. Największym problemem Su 57 w zakresie właściwości stealth pozostawały jednak te nieszczęsne silniki, a konkretnie ich niezakryte łopatki sprężarek, widoczne w wlotach powietrza oraz odsłonięte elementy tytanowe wokół dysz wylotowych. W amerykańskich samolotach piątej generacji kanały wlotowe są specjalnie ukształtowane w formie litery S, która całkowicie zasłania wirujące elementy silnika przed promieniowaniem radarowym nadchodzącym z przodu samolotu, ale rosyjscy konstruktorzy nie zastosowali tak radykalnego rozwiązania w swoim projekcie. Eksperymentalny Su-47 Berkut miał ukryte łopatki sprężarek, więc inżynierowie z biura Suchoja wyraźnie znali tę technologię, ale z nieznanych przyczyn zdecydowali się nie implementować jej w wersji seryjnej Su 57. Niezależnie od kontrowersji wokół właściwości stealth, rosyjski myśliwiec dysponował zestawem awioniki, który robił wrażenie nawet na zachodnich ekspertach i w niektórych aspektach przewyższał rozwiązania stosowane w amerykańskich samolotach. Sercem systemu elektronicznego Su 57 był radar N036 Biełka. Rewolucyjna konstrukcja składająca się nie z jednej, ale z pięciu oddzielnych anten fazowanych, pracujących w różnych zakresach częstotliwości.
Główna antena, umieszczona w nosie samolotu, działała w paśmie X i służyła do wykrywania celów na dużych odległościach oraz naprowadzania uzbrojenia, zapewniając zdolności porównywalne z najlepszymi zachodnimi radarami pokładowymi. Po bokach przedniej części kadłuba zamontowano dwie dodatkowe anteny, również pracujące w paśmie X, ale o mniejszym zasięgu, które dawały pilotowi pokrycie radarowe w sektorze około 270 stopni wokół samolotu. To oznaczało, że Su 57 mógł śledzić cele znajdujące się niemal za jego skrzydłami, co było niemożliwe dla samolotów wyposażonych w tradycyjne radary z pojedynczą anteną skierowaną do przodu.
Wreszcie w krawędziach natarcia skrzydeł ukryto dwie anteny pracujące w paśmie L, które służyły przede wszystkim do wykrywania samolotów stealth przeciwnika oraz jako element systemu walki elektronicznej zdolnego do zakłócania radarów i systemów łączności wroga. Na przedniej części kadłuba, tuż przed kabiną pilota, znajdował się system optoelektroniczny, podobny do tego stosowanego w F-35, pozwalający na wykrywanie celów na podstawie ich sygnatury termicznej bez konieczności włączania radaru i tym samym zdradzania własnej pozycji. Amerykański F-22 Raptor nie posiadał takiego systemu w swojej pierwotnej wersji, co było uznawane za jedną z niewielu słabości tego myśliwca, chociaż nowsze modernizacje miały ten brak uzupełnić. Su 57 wyposażono również w pocisk powietrze-powietrze dalekiego zasięgu R-37M, zdolny do rażenia celów z odległości ponad 200 km, co dawało rosyjskiemu pilotowi możliwość zaatakowania przeciwnika, zanim ten w ogóle zorientuje się, że jest śledzony.
Jednak najbardziej intrygującym elementem rosyjskiego programu nie był sam Su 57, lecz towarzyszący mu bezzałogowy aparat latający, oznaczony jako S-70 Ochotnik, który miał całkowicie zmienić sposób wykorzystania tego myśliwca w walce. Ten masywny dron o latającym skrzydle przypominającym amerykańskiego B-2 Spirit został zaprojektowany z myślą o znacznie lepszych właściwościach stealth niż samolot załogowy i mógł przenosić poważne uzbrojenie w wewnętrznych komorach bombowych. Koncepcja zakładała, że Su 57 będzie działał jako latające centrum dowodzenia, kontrolując kilka dronów Ochotnik, które wykonają najbardziej niebezpieczne zadania, takie jak penetracja obrony przeciwlotniczej przeciwnika czy atakowanie celów naziemnych w głębi wrogiego terytorium. S-70 wykonał już dziesiątki lotów testowych, w tym wspólne loty z Su 57, podczas których testowano systemy łączności i wymiany danych między załogowym myśliwcem a jego bezzałogowym towarzyszem.
Rosja rozwijała również nowy system łączności taktycznej oznaczony jako OZOT, odpowiednik natowskiego Link 16, który miał umożliwić koordynację działań całych grup samolotów i dronów w czasie rzeczywistym. To ambitna wizja przyszłości wojny powietrznej, w której pilot Su 57 staje się bardziej dowódcą eskadry robotów niż tradycyjnym pilotem myśliwca. Ale pozostaje pytanie, czy Rosja ma zasoby, by tę wizję zrealizować. Doniesienia o bojowym użyciu Su 57 zaczęły pojawiać się już w 2018 roku, kiedy rosyjskie media ogłosiły, że samolot przeszedł testy w warunkach bojowych podczas operacji w Syrii. Oficjalnie chodziło o sprawdzenie systemów awioniki i uzbrojenia w rzeczywistym środowisku operacyjnym, ale szczegóły tej misji pozostają tajemnicą i wielu ekspertów wątpi, czy Su 57 faktycznie wykonywał jakiekolwiek zadania bojowe, czy tylko latał nad terytorium kontrolowanym przez siły rosyjskie, z dala od jakiegokolwiek zagrożenia. Znacznie więcej kontrowersji wywołały doniesienia o użyciu Su 57 w wojnie na Ukrainie, gdzie według niektórych źródeł rosyjski myśliwiec miał odnieść pierwsze zwycięstwo powietrzne w historii, zestrzelając ukraiński samolot Su-27. Te informacje były niemożliwe do zweryfikowania i mogły być równie dobrze elementem rosyjskiej propagandy wojennej, która desperacko potrzebowała sukcesów w obliczu licznych porażek na froncie. Faktem pozostaje, że Rosja posiadała zaledwie kilkanaście egzemplarzy Su 57 i ryzykowanie tak cennych maszyn w walce, gdzie mogły zostać zestrzelone przez ukraińską obronę przeciwlotniczą, byłoby decyzją co najmniej kontrowersyjną. Porównując rosyjski program z chińskim odpowiednikiem, widać wyraźnie różnice w podejściu i możliwościach obu państw. Chiński J-20 Mighty Dragon wszedł do służby operacyjnej już w 2017 roku i od tego czasu Chiny wyprodukowały ponad 200 egzemplarzy tego myśliwca, tworząc realną siłę zdolną do przeciwstawienia się amerykańskim samolotom piątej generacji. Tymczasem Rosja po 15 latach rozwoju miała w służbie jedynie około 15 sztuk Su 57, co nie wystarczało nawet do wyposażenia jednego pełnego pułku lotniczego.
Nawet gdyby wszystkie zamówione 76 samolotów zostało dostarczone, to wciąż byłaby kropla w morzu wobec ponad 1000 F-35 będących w służbie Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników. Przyszłość programu Su 57 zależy w dużej mierze od tego, czy Rosji uda się w końcu ukończyć rozwój silników Izdielije 30 i wprowadzić zmodernizowaną wersję oznaczoną jako Su-57M. Ta ulepszona wersja ma oferować nie tylko lepsze osiągi dzięki nowym silnikom, ale również poprawione właściwości stealth i bardziej zaawansowaną awionikę. Czy Rosja znajdzie na to pieniądze i zasoby techniczne w obliczu sankcji gospodarczych i kosztów wojny, pozostaje wielką niewiadomą. Su 57 to samolot pełen paradoksów, niedoskonały, ale groźny, wyśmiewany, ale inspirujący szacunek, budowany latami, ale wciąż niedokończony.
Jeśli ta historia Was zainteresowała i chcecie więcej materiałów o najnowocześniejszej broni świata, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, o jakiej technice wojskowej chcielibyście usłyszeć następnym razem. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i do zobaczenia wkrótce.